W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rozjaśniało oblicze Jego jak słońce, szaty zaś Jego stały się białe jako śnieg. Drodzy wierni, ten obraz dzisiaj rozważamy podczas dzisiejszej Ewangelii. Wyobraźmy sobie tą scenę. Idący trzej uczniowie z Panem Jezusem na górę, którzy widzieli Go zawsze jako człowieka, który, którego widzieli zawsze, oczywiście czyniącego cuda, ale jednak jako człowieka. I nagle widzą, jak cała postać Pana Jezusa, Jego twarz, ręce rozjaśniły się niejako bardziej nawet niż słońce. Ten blask musiał ich oniemieć. Ten, ta scena, gdzie Pan Bóg okazał swoją boskość niejako. Szaty bielące niczym śnieg. Ta światłość z ciała Chrystusa prześwitywała te jego szaty i stał się postacią bardzo rozjaśnioną. Być może również i ciepło od niego biło. A apostoł święty Piotr mówi do Pana Jezusa: Panie, dobrze nam tu być. Tak więc widzimy, drodzy wierni, to wydarzenie, które miało coś na celu. Pan Jezus po coś przemienił się w obliczu tych trzech apostołów, którzy mieli być właśnie filarami Kościoła Świętego. Święty Piotr, święty Jakub i święty Jan. I co z tej sceny, drodzy wierni, musi pozostać w naszych głowach? Co musimy, czego możemy się nauczyć? Co możemy, co możemy uzyskać z tej nauki, z dzisiejszej Ewangelii, z tej sceny właśnie cudownego przemienienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa na górze Tabor. Drodzy wierni, po pierwsze, odnieśmy to do Najświętszego Sakramentu. Pan Jezus, żyjąc z apostołami, ukrył swoje bóstwo, nie okazywał go pod postacią tego człowieczego ciała. I drodzy wierni, musimy sobie to zdać sobie z tego sprawę, że to samo ciało, które, to przebóstwione ciało, które było wtedy ukryte, nie było objawione z woli Pana naszego Jezusa Chrystusa, tak samo i teraz to jest to samo ciało, które mogłoby tak samo rozbłysnąć światłem, które to samo ciało, które jest w Najświętszym Sakramencie. To ciało, które przyjmujemy pod postacią ukrytą, pod postacią chleba. I to jest bardzo ważne, abyśmy sobie to o tym przypominali, że ten sam człowiek wtedy żył, człowiek i Bóg, Jezus Chrystus, On wtedy ukazał uczniom swoje bóstwo I podczas mszy świętej, podczas przyjmowania komunii, również daje nam swoje ciało ukryte pod postacią chleba i wina, ale jest to to samo ciało również, które mogłoby rozjaśnić tutaj w naszej kaplicy yy, niejako słońce. Również podczas adoracji Najświętszego Sakramentu nasza wiara umożliwia nam to, że rzeczywiście pod postacią tego chleba jest rzeczywiście ciało Chrystusa. Całe ciało Chrystusa. I tak samo jak wtedy właśnie Chrystus chciał ukazać to bóstwo swoim uczniom, chciał ich upewnić w tym. Oni jeszcze nie mieli tej wiary, co my. Oni nam tą wiarę dopiero przekazali. Ale żeby ten fundament Kościoła był rzeczywiście stabilny, oni dla tej pewności tak naprawdę musieli dojrzeć pewnych rzeczy. I to są świadkowie, którzy, którzy świadczą o prawdziwości naszej wiary. Tak więc pamiętajmy o tym w tym kontekście Najświętszego Sakramentu, czy to adoracji, czy to przyjmowania Komunii Świętej. Po drugie, drodzy wierni, musimy wiedzieć, że to samo ciało, które się tak rozświetliło na górze Tabor, to same ciało właśnie nieskalane, Boże ciało, było później umęczone, biczowane, oplute i ukrzyżowane. Również podczas tych rozważań naszych męki pańskiej, czy to podczas śpiewania gorzkich żali, czy to zbliżając się do tej męki pańskiej podczas, podczas tego Wielkiego Postu, również musimy sobie to uświadomić, że to ciało Boże, które mogło być rozświetlone w każdym momencie aktem jednym, aktem woli Pana Jezusa, było tak szargane, było tak znieważane. Trzecią rzeczą, którą możemy jeszcze się nauczyć i którą powinniśmy, o której powinniśmy pamiętać, że Pan Jezus również chciał nam pokazać, co i nas czeka. Święty Tomasz uczy nas, że po zmartwychwstaniu ciał nasze ciała będą podobne, nie będą takie same jak ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa, aż tak rozświetlone, gdyż to jest ciało Boże, ale będzie na wzór takiego ciała. Też będziemy jaśnieć niejako, będziemy rozświetleni i będziemy yy, właśnie błyszczeli tymi blaskami, yy, co będzie obrazowało tą naszą świętość. Można sobie wyobrazić, że im ktoś będzie bardziej święty, tym bardziej będzie się upodabniał do Chrystusa, do tego ciała Bożego, które tak było rozświetlone. To światło było jaśniejsze od słońca, od, od światła słonecznego. Tak więc i my będziemy mieli takie ciała. Także i to jest nasz cel. I teraz możemy sobie zadać pytanie, dlaczego Pan Jezus się przemienił na tej górze Tabor i dlaczego Kościół Święty akurat tę Ewangelię ym, sytuuje praktycznie na początku Wielkiego Postu. Mamy drugą niedzielę Wielkiego Postu. Jest to po to, aby wzmocnić po pierwsze naszą wiarę, wiarę ym, ym, w Jego bóstwo. I to miało na zadanie umocnienie również apostołów w, w tym, że On jest Bogiem, że pomimo tych trudności, które na Niego czekały, pomimo tych zniewag i tej męki, aby oni mieli tą wiarę. I tak samo to się tyczy nas, nas w tych naszych postanowieniach, trudach życia czy yy, umartwieniach Wielkiego Postu. Musimy wiedzieć, yy, w jakim celu to robimy. Robimy to z wiary w bóstwo Chrystusa. I rozważając tą mękę Chrystusa, która jest obiektem właśnie rozważania w sposób szczególny podczas Wielkiego Postu, musimy sobie uzmysławiać, po co to wszystko. Po to, żeby później Chrystus zmartwychwstał. My się umartwiamy po to, żebyśmy później zmartwychwstali, żebyśmy również osiągnęli to zbawienie wieczne. I drodzy wierni, to są rzeczy, o których trzeba, trzeba pamiętać. Tak jak wtedy właśnie Chrystus był ukryty, niejako Jego Boże ciało było ukryte, tak i my teraz mamy to ciało, to samo ciało ukryte pod postacią chleba i wina. Tak więc, drodzy wierni, karmmy się tymi dogmatami wiary, przypominajmy sobie, kogo odwiedzamy co dzień, co, co niedzielę w, w kaplicy, kto jest rzeczywiście w tabernakulum, że tylko jednym aktem woli i Bóg mógłby sprawić, żeby to całe tabernakulum rozświetliło się wielką jasnością, gdyż tam jest ciało Boże tak naprawdę. I drodzy wierni, różnie, również na tym przykładzie apostołów mamy mm, niestety ich przykład. Oni widzieli bóstwo Chrystusa, a pomimo tego upadli. A pomimo tego opuścili Go w tej najważniejszej chwili męki Chrystusa. To jest również dla nas nauka, że pomimo tego, że my mamy wiarę, że my teoretycznie wierzymy w te wszystkie dogmaty, czasami za mało nimi żyjemy. I jest to jednak pocieszające dla nas, że nawet w naszych upadkach, nawet w sytuacjach, gdy opuszczamy czasami Pana naszego Jezusa Chrystusa, tak jak i apostołowie, opuścili Go, to jednak możemy wrócić. Możemy wrócić pod ten krzyż do Chrystusa, tak jak wrócił święty Jan. On jako jedyny, on być może najdokładniej zapamiętał tę chwilę przemienienia Pańskiego. On być może najbardziej, znaczy na pewno najbardziej pałał tą miłością do Chrystusa, że pomimo tego, że opuścił w Ogrójcu Pana Jezusa, jednak podążył za Nim i wrócił pod krzyż. I my tak czyńmy, gdy stanie się coś złego. I my tak czyńmy, gdy gdzieś upadniemy. Co niedzielę wracajmy do tego Chrystusa, który jest w tabernakulum, którego możemy przyjąć podczas Komunii Świętej i miejmy świadomość, że to jest to samo ciało rozświetlone, że ten Bóg może wszystko. Może załatwić wszystkie nasze problemy, jakby zechciał, jakby, jakby to było dla nas korzystne. Lecz On wie, że zsyłając na nas czasami trudy, krzyże, daje nam możliwość do wzrastania w naszych cnotach, w naszym dobrym, w dobrych uczynkach, w naszych, w naszym posługiwaniu innym. On dał nam przykład, jak mamy żyć, że On pomimo tego, że cały czas miał to ciało yy, przebóstwione, że mógł iść przez ten świat rozświetlony, jednak schował się pod postacią, yy, schował tą, te, swoją, te swoje boskie przy, przymioty i chciał cierpieć, chciał cierpieć dla innych. Wpatrujmy się w nasze tabernakula, wpatrujmy się w Jezusa Chrystusa i właśnie tymi oczami wiary wierzmy w to, kogo przyjmujemy, że jest to prawdziwy Bóg. I świadectwo mamy tych apostołów, mamy w Ewangeliach świadectwo tych osób, które umarły właśnie za tą wiarę. I bierzmy przykład z tych apostołów, abyśmy i my mogli, widząc to ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa, adorując to ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa, razem z tym jednym z tych apostołów, świętym Piotrem, abyśmy mogli powiedzieć, że Panie, dobrze nam tu jest. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.